Here, inside the bookshop.
Zostać tutaj w księgarni.
We can look after you.
Zaopiekujemy się tobą.
Stay here.
Nigdzie nie idź.
Surely. If we each did half, I could hide him from your four.
A gdyby każdy z nas zrobił pół cudu, ja bym go zakrył przed twoimi, a ty przed moimi, nikt nie zauważy.
You could hide him from mine. Both the dials. Yes.
To może się udać.
Yeah, that could work. Yes. Okay.
Dobra.
Okay. You.
Ty, Jim, zdrobniale od Jakub.
Jim. Short for James, but a lot of different things.
Right. Sit in this chair.
Siadaj na krześle.
You take his right hand.
Ujmij go za prawą rękę.
We need to make this
Musimy sprawić drobniusieńki, nieistotny, ułamkowy cud, nie zostawiając śladów.
the most insubstantial fractional half a miracle we have ever performed. No traces of anything miraculous left behind. No,
Żadnych dzwonków alarmowych w niebie.
ringing in heaven. Right. Count of three.
Na trzy.
One, two, three.
Raz, dwa, trzy i już.
Now.